Wiadomości z Małopolski.
Gmina Korzenna była gospodarzem jubileuszowych 25. Dożynek Województwa Małopolskiego. W minioną niedzielę, 20 sierpnia, zjechali tu mieszkańcy Małopolski, by podziękować rolnikom za całoroczny trud i podziwiać dożynkowe wieńce, które brały udział w konkursie. W tym roku te najpiękniejsze pochodziły z gmin Podegrodzie i Tarnów. Przepiękne wieńce, jestem pod ogromnym wrażeniem, mówił marszałek Witold Kozłowski, gospodarz wydarzenia, który dziękował rolnikom za cały rok ciężkiej pracy i podtrzymywanie dożynkowych tradycji.
W swoim wystąpieniu powiedziałem, że to są arcydzieła, bo naprawdę jak człowiek się tak wpatrzy w te szczegóły, w te detale, ile to trzeba było różnych pomysłów, pomysłowości, a później to wszystko trzeba było jeszcze wykonać, połączyć, żeby to była jedna wielka całość, żeby całość też przemawiała. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem i cieszę się, że jeden z tych wybrany najładniejszym będzie nas reprezentować na dożynkach prezydenckich we wrześniu u pana prezydenta Andrzeja Dudy.
W przygotowanie wieńców dożynkowych, jak zawsze, włączyły się koła gospodyń wiejskich we wszystkich gminach Małopolski.
Myśmy w tym roku wykonali wieniec nowoczesny. Jest to wieniec w kształcie stołu ofiarnego. Przedstawia księgę, świecę i kielich. Wykonany jest z kłosów, ze zboża, z kwiatów. Wydaje mi się, że jest piękny. Jest inny niż wszystkie inne wieńce.
Jest to dużo pracy, tym bardziej że jak się pracuje, no to już wtedy zostaje bardzo mało czasu. Po dożynkach myśli się o następnych dożynkach i o projekcie następnego wieńca i z czego będzie zrobiony, a układanie to już idzie na bieżąco. Jedno się zrobi, już się wie, co będzie następne.
Spotyka się tu dużo osób i robią wieńce. I za rok też tu przyjedziemy.
Jestem bardzo ucieszona, że po prostu udało nam się w tym roku troszkę zboża wcześniej zebrać i upleść ten wieniec. Wspólnie z koleżankami, z kolegą. Wspólnieśmy to opracowali bardzo szybko, można powiedzieć.
No i przyjechaliśmy się pochwalić pracą naszych rolników. Ciężkie były żniwa w tym roku i nadal jeszcze są w niektórych rejonach i to trzeba podkreślić, że to, co się udało zebrać i wykonać te wieńce, to z tegorocznych plonów. Praca, jeżeli chodzi o pracę rolników, jest zmechanizowana, ale zawsze żniwa były ciężkim okresem dla rolnictwa.
W dożynkach licznie uczestniczyli małopolscy parlamentarzyści, przedstawiciele instytucji i organizacji z regionu oraz samorządowcy. Dziękujemy dziś rolnikom i cieszymy się, że jest ich tak wielu, że wspólnie dbają o naszą małopolską ziemię, komentował wicemarszałek Józef Gawron.
To jest nasz powód do zadowolenia.
Ta kultura rolnicza, która w Małopolsce się ukształtowała, tak zróżnicowana, pozwala rzeczywiście bardzo ciekawe produkty wytwarzać i tym budzi zadowolenie nie tylko Małopolan, ale także doceniają tą naszą żywność goście, którzy licznie odwiedzają Małopolskę.
Trzeba dziś podziękować rolnikom nie tylko za ten trud pracy, ale i za ten chleb, który mamy na stołach, mówią Małgorzata Groń, starościna dożynek, i Dawid Chrobak, burmistrz Zakliczyna.
Warto tu przyjechać dlatego, że jest tutaj utrzymana tradycja. Czuć ten folklor, czuć w ogóle to rolnictwo i powiązanie wsi właśnie z tym chlebem, z tym zbożem. I tu czuć tą atmosferę.
Radujmy się, cieszmy się z tego, że możemy się wspólnie spotkać, integrować, cieszyć się z tego, co mamy.
Dodajmy, że do uczestników dożynek specjalne listy z podziękowaniami dla rolników skierowali premier Mateusz Morawiecki oraz prezydent Andrzej Duda. Podczas dożynek województwa małopolskiego w Korzennej zostały także wręczone medale ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Całość wydarzenia uświetniły występy artystyczne i koncert Maryli Rodowicz.